Dzień dobry, nazywam się Arek Michalak. Jestem doktorantem w Klinice Pediatrii, Diabetologii, Endokrynologii i Nefrologii oraz pracuję w Zakładzie Biostatystyki Medycyny Translacyjnej i Jednostce Badań Klinicznych Uniwersytetu Medycznego w Łodzi. Tutaj na obozie jestem głównie w charakterze opieki medycznej, ale również pomocnika naukowego, ponieważ te obozy to nie tylko jest szansa dla dzieciaków, żeby spotkać się, potrenować wspólnie grę w piłkę, ale też pomóc nam, lekarzom i pozostałym pacjentom trochę lepiej zrozumieć cukrzycę, trochę lepiej przygotować się do wysiłku fizycznego, co próbujemy tutaj już z kolegami zrobić tak naprawdę od początku organizacji tych obozów, czyli od 3 lat. Chłopaki trenując, uczestnicząc w treningach, przygotowują się do nich pod naszą opieką, ale też na podstawie obecnie istniejących zaleceń towarzystw naukowych, towarzystw klinicznych a my po prostu pełnimy troszeczkę rolę życia i weryfikujemy to, jak bardzo te zalecenia sprawdzają się w przypadku po pierwsze tych konkretnych pacjentów, po drugie tej bardzo konkretnej dyscypliny, jaką jest piłka nożna i z tymi narzędziami, które mamy do dyspozycji, czyli ciągłym monitoringiem glikemii, który jest coraz bardziej powszechny i tak naprawdę jest kluczem do jakiejś indywidualizacji terapii, coraz lepszymi pompami. W tym roku również z monitorami aktywności fizycznej, które pokazują nam, ile człowiek z cukrzycą przebiegł, jak dużą aktywność fizyczną, jak dobry sen miał w ciągu danego dnia. W większości z tych badań to, co wymaga, to jest po prostu dyscyplina, czyli zjawienie się na zbiórce w odpowiednim momencie, ze sprzętem już całym założonym, przygotowanym. W tym obecnie są to pasy tętna, które muszą nosić na klatkach piersiowych, zegarki, które mają być z nimi sparowane, oraz też taka ogólna dyscyplina, powiedzmy już cukrzycowa, czyli pomiary glikemii o konkretnych godzinach, podanie modyfikacji insulinoterapii odpowiednio wcześniej. I ta dyscyplina, którą chłopaki zachowują albo starają się zachowywać, jest tak naprawdę kluczem, żebyśmy my później, analizując te dane, mieli pewność, że to, co widzimy, jest efektem wysiłku, treningu, a nie powiedzmy troszkę bardziej losowego życia.
Każda dyscyplina sportu jest tak naprawdę złożeniem, powiedzmy, dwóch wysiłków, tlenowego i beztlenowego, które po prostu mieszają się ze sobą w różnych proporcjach i w różnej intensywności. I to jest coś, co jak gdyby lekarze i badacze w laboratoriach już dosyć dobrze rozpracowali, to znaczy efekt jak gdyby każdej z tych części na zmienność glikemii, na hipoglikemię, na ogólnie poziomy cukru i performance zawodnika. I to, co my widzimy jak gdyby tutaj w tych takich warunkach bardziej życiowych, na pewno może się troszeczkę przełożyć też na inne dyscypliny sportu, które są po prostu podobne pod kątem ułożenia danego wysiłku. Natomiast to, co my próbujemy głównie zrobić i to, co staramy się podkreślać, to to, że jednak te dyscypliny sportowe są też bardzo specyficzne w takich technikaliach, czyli w tym, co już zawodników trenujących profesjonalnie najbardziej interesuje. W sensie ułożenia schematu treningu, poszczególnych ćwiczeń, to tutaj one się będą różnić i mogą mieć jak gdyby swój specyficzny efekt na tę glikemię, który po prostu chcielibyśmy poznać, tak żeby móc tym pacjentom później jak najlepiej doradzać. Dla większości z tych chłopaków, którzy grają już w tym momencie w drużynach profesjonalnych, jest to po prostu jedna z niewielu możliwości spotkania się i pogrania w tą samą dyscyplinę, wspólnego potrenowania z innymi osobami, jak gdyby z tą samą chorobą, ponieważ zazwyczaj w drużynie są pojedynczymi osobami z cukrzycą i po prostu też wymiany doświadczeń, pomijając wszystkie rzeczy, które my robimy. Natomiast ogólnie również wszystkie wyjazdy cukrzycowe, które w jakiś sposób tą młodzież zbierają i jednoczą, są jak najbardziej pożądane i o tym mogę po prostu, o tym mogę zaświadczyć po prostu jako osoba sama chorująca na cukrzycę, która też na takie obozy, kolonie, wyjazdy jeździła przez dużą część lat nastoletnich. I to jest po prostu okazja, żeby się spotkać, wymienić troszkę doświadczenia w takim środowisku, które wiadomo, że wszystko to rozumie, ma te same problemy i nie trzeba się po prostu przejmować tym, że jest się troszeczkę specjalnym. Te granice dopuszczania zawodników do treningu, do sportu profesjonalnego w ciągu ostatnich lat bardzo się bardzo się przesunęły. I one też dotyczą nie tylko sportu, ale tak naprawdę też w ogóle innych nawet zawodów, typu pilot myśliwca, to też nie jest łatwa, łatwa praca, czasami ekstremalna. W tym momencie, czy piloci samolotów pasażerskich, w tym momencie osoby z cukrzycą typu pierwszego mogą również pełnić takie funkcje. Co jest głównie umożliwione właśnie po pierwsze przez coraz lepsze nasze leczenie, ale też przez technologie, które to leczenie wspomagają. Cukrzyca przez te 100 lat od wynalezienia insuliny i podania pierwszego pacjentowi przeszła bardzo długą drogę, bo wcześniej była chorobą śmiertelną, taką, którą po rozpoznaniu pacjent miał bardzo, bardzo kiepskie rokowania. Te 100 lat temu zmieniła się nagle w chorobę przewlekłą, z którą wiadomo było, że pacjent będzie żył te kilkanaście, kilkadziesiąt albo jeszcze, jeszcze więcej lat. Natomiast te ostatnie lata to już jest cały czas może nie tyle rewolucja, co ewolucja taka dosyć prężna w leczeniu cukrzycy, która sprawia, że w tym momencie to jest po prostu kwestia po prostu adaptacji do troszeczkę specyficznego stylu życia. Tak samo jak są ludzie, którzy trzymają jakiegoś rodzaju dietę przez cały czas albo mają jakieś swoje dodatkowe nawyki, to u chłopaków i ogólnie u wszystkich osób chorujących na cukrzycę typu pierwszego to jest kwestia po prostu wyrobienia nawyków, nauki życia jak gdyby z tą chorobą, tak żeby ona nam nie przeszkadzała, nie utrudniała codziennego życia i żeby uniknąć jakichś odległych powikłań.